W tysiąc osiemset osiemdziesiątym szóstym roku Oskar Kolberg pisał: Ażeby w należytym porządku przedstawić właściwości etnologiczne kraju tak rozległego, który z tego samego już względu znaczne w charakterze i typie mieszkańców wykazywać musi różnice, podzieliliśmy bogaty materiał etnograficzny stamtąd pozyskany na cztery części, wedle geograficznego ziem mazowieckich położenia, z których każda da obraz mniej lub więcej w szczegóły obfity życia mieszkańców część te zaludniających. Mazowsze Polne to jest kraj zachodni, mimo niemałych jeszcze obszarów leśnych, przeważnie rolniczy, szeroko po lewej stronie Wisły rozłożony. Mazowsze Leśne, Podlaskiem także zwane, wschodnie, po prawej stronie Wisły, a lewej Bugu położone. Mazowsze Stare, po prawej stronie Wisły, prawej Bugu i obu brzegach Narwi rozłożone. I Mazowsze Pruskie.
Gdyby nie Oskar Kolberg, znany muzyk, kompozytor, zbieracz, folklorysta, to byśmy byli zubożeni o blisko siedemdziesiąt tomów ksiąg traktujących o zwyczajach, o mowie, podaniach, gusłach, zabobonach, pieśniach ludu polskiego.
Dzięki temu mamy możliwość sięgnięcia do tego, co jest i co było. Możemy się zahaczyć o te zwyczaje, zarówno bożonarodzeniowe, jak i wielkanocne, zobaczyć, co jest pielęgnowane, a co już odeszło w zapomnienie.
Stąd jesteśmy w tym książęcym mieście w Płocku i na Mazowszu.
I na Mazowszu. A pojedziemy i również na Podlasie. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Czy moglibyście Państwo nam powiedzieć coś na temat jednej z najstarszych pieśni wielkanocnych, Chrystus Zmartwychwstan jest? Wiemy, że powinna się znajdować gdzieś w Płocku. Gdzie jej szukać?
Proszę panią, e, może w Muzeum Mazowieckim, może w diecezjalnym, może w katedrze, no nie bardzo chyba wiemy i możemy pomóc.
Pamiętam, jak sprawowałem posługę organistowską w parafii Starej Białej pod Płockiem, to ówczesny ksiądz proboszcz wspominał istotnie o księdzu Kazimierzu Starościńskim, znanym muzyku. Zasłynął z tego, że odnalazł jedną ze zwrotek starej dwunastowiecznej pieśni wielkanocnej Chrystus Zmartwychwstan jest. Odnalazł ją, co ciekawe, w grzbiecie starej księgi.
Taki ksiądz chirurg.
Ksiądz chirurg, dociekliwy naukowiec.
Prastary Płock, w którym kwitnęło życie liturgiczne w średniowieczu bardzo prężnie, do dzisiaj zachowały się trzy graduały, najstarsze z trzynastego wieku. W jednym z tych graduałów z wieku czternastego Świętosław z Wilkowa w tysiąc trzysta pięćdziesiątym szóstym roku zanotował pierwszy poetycki tekst, który znamy w języku polskim w księdze zwanej właśnie Graduał Płocki. Jest to pieśń wielkanocna Chrystus zmartwychwstał. Jest jedna z najstarsza, z najstarszych, jeśli nie najstarsza znana pieśń, która została zapisana w Graduale Płockim. Ta pieśń była wykorzystywana podczas procesji, o której też wiadomo, że w Płocku lud wraz z duchowieństwem wokół katedry w czasie procesji rezurekcyjnej wędrował, śpiewając na przemian z łacińską sekwencją Victimae Paschali Laudes, pieśni, którą pozwolę sobie zacytować w oryginale, jak była zapisana. Chrystus zmartwychwstał je, ludu przykład dał je, esz nam zmartwychwstaci, z Bogiem królowaci. Kyrie eleison. I ten lud, który właściwie wiadomo, że nie rozumiał po łacinie, mógł się włączyć w uroczystą procesję rezurekcyjną tymi właśnie słowy.
Nie wiem, czy zauważyłaś, że wiele zwyczajów ma taką staropolską, trochę dziwną, czasami śmieszną nazwę, na przykład kumkanie albo wybitki, czyli nasze tradycyjne zbijanie się jajkami.
No, czy chociażby gajek, dziewczęcy zwyczaj chodzenia w drugi dzień świąt wielkanocnych z zielonymi gałązkami najczęściej, zwanym właśnie gaikiem albo maikiem.
No a chłopcy chodzili z kogutem, inaczej zwanym kurasem. Nawet Kolberg opisuje ten zwyczaj. Dyngownicy chodzili od domu do domu, śpiewając z towarzyszeniem skrzypiec lub wioskowej kapeli. Był to czas składania życzeń gospodarzom na ten tu nowy rok, co nam go Pan Bóg dał.
Od podwórka do podwórka idą chłopcy, niosą kurka, a niezwykły jest to kurek, skrzydłą z dykty, ogon z piórek, grzebieniasty, kolorowy, wielkanocny, dyngusowy. Ma dwa kółka zamiast nóżek. O, już wjeżdża na podwórze.
A co to za wołanie, co za wydziwianie? Skąd przyszliście, to pójdźcie, rano nas nie budźcie. A co to za dziewuchy, co to za leniuchy? Do południa wysypiały, chłopców wyganiały.
Wielkanoc obchodzona jest od roku trzysta dwudziestego piątego, w pierwszą niedzielę po wiosennej pełni księżyca, przypadającą pomiędzy dwudziestym drugim marca a dwudziestym piątym kwietnia, na pamiątkę męki, śmierci i chwalebnego zmartwychwstania Chrystusa. Tradycja ludowa wykształciła wiele zwyczajów, które do dzisiaj przetrwały w różnych regionach Polski.
Przyszliśmy tu po dyngusie, po zielonym śmigusie. Nie prosimy o ciele, bo to dla nas za wiele. Ale o kiełbasę, co się nią opasę. Jakbyście nam jajo dali, też byśmy dziękowali. Przyszliśmy tu po dyngusie, zaśpiewamy o Jezusie, o Panience Świętym Piotrze, o Judaszu i o Łotrze.
A my dzisiaj rano wstali, zimną rosę otrząsali. Panny nam się dziwowały, po kopie jaj nam dawały. Teraz pójdziem do oracza, da nam chleba i kołacza. Od oracza do Dunaja usmaży nam cztery jaja.
Oj, zieleni się zieleni, młoda trawka tuż przy ziemi, kukuryku, kukuryku, już i pełno jest w koszyku dla kogucika. Kukuryku!
Słuchając o tych starodrukach mazowieckich, tak na myśl przychodzi mi taka inna pieśń, która powstała w okolicach Białegostoku. Pieśń wydana w oficynie supraskiej, przypomnij.
A masz na myśli Franciszka Karpińskiego, pieśń Nie zna śmierci Pan żywota.
Tak, tak, Franciszka Karpińskiego, wydana w zbiorze pieśni nabożnych.
Nabożnych.
Ilekroć y, uczestniczę w procesji rezurekcyjnej w Zabłudowie, y, tyle razy powraca myśl, że Franciszek Karpiński owe pieśni napisał właśnie w Zabłudowie. A ta pieśń, która, no, bo głównie pieśń wieczorna i poranna, kiedy ranne wstają zorze i, i inne pieśni są, i kolenda jest bardziej znana, aniżeli, ale pieśń wielkanocna również. Ja może zacytuję fragment, bo wydaje mi się, że jest to ogromnie ważne. Pieśń o zmartwychwstaniu pańskim. Nie zna śmierci Pan żywota, chociaż przeszedł przez jej wrota, rozerwała grobu pęta ręka święta. Adamie, dług twój spłacony, okup ludzki dokończony, wnijdziesz w niebo z szczęśliwymi dziećmi twemi. Przez Twe święte zmartwychwstanie, z grzechów powstać daj nam, Panie, po tym z Tobą królowanie. Alleluja.
Bez pisanki to nie było Wielkanocy. Kiedy się taczało jajkami, pamiętam. A ja się nauczyła od swojej mamy pisać. Wiecie co? I piszą moje córki, moje wnuczki, wszystkie.
Podlasie jest regionem bardzo bogatym w tradycje etnograficzne, zwłaszcza związane ze świętami, z obrzędowością, a szczególnie tu wyróżnia się oczywiście okres Wielkiej Nocy. Z racji tego, iż Podlasie jest zamieszkiwane przez ludność wyznania katolickiego, jak i prawosławnego, mamy tutaj bardzo jeszcze ciekawy zwyczaj zachowany, a mianowicie święcenie potraw, które później są spożywane w czasie Wielkanocy, przy krzyżach, które są gdzieś tam w wiosce, przy kapliczkach. Zbierają się wtedy wszyscy mieszkańcy wioski, przynoszą ze sobą w koszykach wszystkie te potrawy, które mają święcić, a więc jakieś wędliny, sól, ale przede wszystkim ciasta, ale przede wszystkim oczywiście pisanki. Te pisanki są malowane w bardzo taki charakterystyczny sposób, a mianowicie są malowane woskiem. Na północy Białostoczyzny, i tutaj oczywiście wyróżnia się Lipsk, jest tam ośrodek pisankarski, który wiąże się z batikiem szpilkowym. Macza się szpilkę, stąd właśnie nazwa, w wosku pszczelim i szybkim ruchem, tak aby jeszcze zdążyć przed zaschnięciem wosku, na powierzchni jajka, pisanki maluje się kreseczkę.
O.
Już mam pokolorowane, to już po białym mam popisane. To będzie pod to, to co mamy napisane, to będzie białe pas, paseczki. A teraz co będę pisać po żółtym, to będzie żółte.
Druga technika nazywana jest bardzo mądrze przez etnografów techniką batiku lejkowego. Spotykana jest na południu Białostocczyzny i charakteryzuje się tym, że mamy tutaj właśnie lejek i malując tym lejkiem po powierzchni jajka otrzymujemy, możemy wykonać taką już długą kreskę.
Z pisankami wiąże się staropolski przesąd. Jeżeli dziewczyna w Wielką Sobotę obmyła twarz w wodzie, w której gotowały się jaja na święconkę, wierzono, że na zawsze znikną wszelkie mankamenty jej urody, na przykład piegi. Kraszanki niosły również ważne przesłanie miłosne. Otóż w lany poniedziałek każdy chłopak, wręczając pannie pisankę, dawał jej do zrozumienia, że mu się podoba.
Taką bardzo też charakterystyczną y, tradycją związaną z Wielkanocą jest y, obchodzenie uroczyste Niedzieli Przewodniej, czyli w tydzień po Wielkanocy ludność wyznania prawosławnego wychodzi na swoje groby i tam zostawia na grobach właśnie pisanki, ale także i pożywienie, na przykład jeszcze okruchy ciasta wielkanocnego. Oczywiście to jest tradycja bardzo, bardzo stara, sięgająca jeszcze czasów przedchrześcijańskich. Także na pewno Podlasie jest takim regionem, w którym można zobaczyć wiele, wiele interesujących starych tradycji.
Kumkamy.
Kumkamy.